Dzień dobry moi widzowie, tu Qukii i dzisiaj nowy promokod. I właśnie ym, na poprzednim promokodzie pisaliście, że jestem spóźniony i że ten promokod był kilka jakiś tygo- tydzień temu już wiadomy. A teraz spr- spróbowałem jak najszybciej. Ktoś tam na live powiedział, że ten promokod istnieje, więc ym, dzięki temu, dzięki mu. Y, a ten promokod y, to jest Truasjakat dwa tysiące dwadzieścia. Ja poczekam, aż sobie to przepiszecie. Możecie skopiować, jak ja zrobiłam. No i tak, jak chcecie, żeby twoje przyjaciele albo coś, jakaś inna osoba chcieli wiedzieć, że taki kod jest, żeby też to mieli, no to to wyślij mu. Dobra, bez przedłużania klikam redeem. Promocode successfully redeemed. Dzisiaj nie jestem na koncie Qukii Codes, bo na tym koncie jeszcze tego kodu nie wpisałem. Dobra, ja to zamknę wszystko. White Cat Wizard. Muszę te wszystkie ym, chaty zdjąć. Nie, nie piszcie, please. Okej, zobaczmy, jak to wygląda. O nie, muszę chyba zdjąć te rzeczy. Yy, muszę zdjąć pachołek. I muszę zdjąć moje okulary. Yy, nie zapomnijcie zalajkować filmy i zasubskrybować, jeśli chcecie więcej takich kodów. Ym, I tak to wygląda. Bardzo słodko, taki kotek. Jeśli podobają wam się koty i ym, ten, czarodzieje, takie jak na przykład Harry Potter albo inne, to jest hat dla ciebie. Może to... Ale to jest słodkie, serio. Podoba mi się bardzo. Ym, no tak. To był trochę krótki odcinek. Ym, yy, bo chciałam wam tylko pokazać ten kod. Yy, no ja was żegnam.